Siemanko, moi drodzy, dzisiaj bierzemy na warsztat, chociaż w tym wypadku bardziej pasowałoby powiedzieć do stoczni, <laughs> nie byle statek, bo samego Titanica w reżyserii Jamesa Camerona. Film tak naprawdę tak kultowy, że stał się dosłownie synonimem kultowego filmu. I dzisiaj, słuchajcie, sprawdzimy, jak ten kultowy wśród kultowych filmów poradził sobie z oddaniem historii katastrofy, która na swojej dramatyczności w ogóle nie traci, nawet jeżeli wyciągniemy z niej DiCaprio, jego wybrankę serca oraz oczywiście Celinę plumkającą sobie tam w tle. Mamy, słuchajcie, kupę materiałów i kupę informacji do przedstawienia i tutaj już od razu zaznaczę, że pan Cameron wykonał naprawdę tytaniczną robotę przy Titanicu, za co będę go dzisiaj mocno chwalić, także myślę, możemy już zaczynać. A kto jeszcze nie subskrybuje Innej Historii, to jest teraz bardzo dobry moment, żeby to zmienić, a my tymczasem, słuchajcie, lecimy z tematem. Na wstępie zaznaczam, co część z Was może niestety rozczarować, że w tym materiale nie będzie za dużo o perypetiach Jacka i Rose oraz poszukiwania serca oceanu. Twórca ten wyciskający łzy mezalians po prostu sobie wymyślił, żeby spiąć ładnie całą opowieść, co trzeba przyznać, że mu tak naprawdę bardzo dobrze wyszło. O czym zatem w takim razie będziemy mówić? O samym statku, rzecz jasna, o jego katastrofie oraz o ludziach, którzy znajdowali się wtedy na pokładzie i których ta katastrofa z oczywistych względów najbardziej dotknęła, i postaciach historycznych, których Cameron postanowił przedstawić nam w swoim filmie. A skoro o Cameronie mowa, słuchajcie, no to powiedzmy sobie tutaj kilka słów o samym filmie oraz o historii jego powstania. Powiedzieć, że Titanic z 1997 roku był i jest hitem, to tak naprawdę jakby nic nie powiedzieć. Film nakręcony za zawrotną nawet dzisiaj kwotę 200 milionów dolarów jest trzecim najbardziej dochodowym filmem w historii kina. Co ciekawe, jedynym wśród 40 najbardziej dochodowych, który powstał przed XXI wiekiem. Trzeba tutaj uznać, naprawdę uznać zasługi Jamesa Camerona, który był mózgiem całej operacji, a jego dziecko zostało dopieszczone jak tylko się da. Można wspomnieć chociażby o kręceniu scen na dnie oceanu, gdzie ekipa filmowała autentyczne szczątki Titanica z perspektywy wnętrza batyskafów, czy o stworzeniu modelu statku w skali 1:1 w celu zwiększenia realizmu kręcenia scen na oceanie. Film, jak wiemy, oprócz głównego miłosnego wątku skupia się na tragicznym dziewiczym rejsie transatlantyku ze szczególnym uwzględnieniem nocy z 14 na 15 kwietnia 1912 roku, kiedy to doszło do tragedii. Najpierw skupmy się na samym statku. Scena wypłynięcia Titanica z portu w Southampton sugeruje, że było to wielkie wydarzenie, a sam uzyskał przydomek niezatapialnego. Trzeba tutaj jednak pamiętać, że Titanic był jednym z trzech statków z tej samej serii parowców typu Olympic stworzonych na zamówienie armatora White Star Line. Premiera linii odbyła się zaś rok przed rejsem Titanica, kiedy to RMS Olympic wypłynął w rejs na tej samej trasie z tym samym kapitanem na pokładzie i z pewnością to właśnie wydarzenie byłoby bardziej zapamiętane gdyby nie katastrofa Titanica, która unieśmiertelniła ten liniowiec w świadomości ludzi. Obydwa parowce w momencie oddania ich do użytku były największymi statkami na świecie i górowały również nad konkurencją w kwestii luksusu. I właśnie, przejdźmy teraz sobie może do tego luksusu, który momentami tu tak naprawdę wręcz kapie z tego ekranu i tutaj trzeba oddać Cameronowi naprawdę duży szacunek. Opierając się na archiwalnych zdjęciach Titanica i Olympica, a także badając wrak statku, Cameron odtworzył z największym pietyzmem i chorobliwą wręcz tak naprawdę detalicznością wszystkie pomieszczenia, które widzimy w filmie, jak chociażby wielką klatkę schodową czy pomieszczenia sypialne użytkowników pierwszej klasy. Możemy zobaczyć także salę gimnastyczną, pierwszą, która powstała na statku pasażerskim. W filmie nie znalazło się jednak miejsce na ukazanie pomieszczeń drugiej klasy, dla której tak w sumie to w ogóle jakby brakowało miejsca w produkcji. Z wystawnych pomieszczeń dla najbogatszych od razu tak naprawdę przechodzimy na najniższe pokłady, pomijając sprytnie drugoklasistów. Oglądając film widzimy przepaść dzielącą najbiedniejszych od najbogatszych. Trzeba jednak zauważyć, że statki z serii Olympic były innowatorskie jak na swoje czasy, jeśli chodzi o warunki panujące w trzeciej klasie. Na Titanicu była m.in. jadalnia, która serwowała 3 posiłki dziennie. Pasażerowie spali w oddzielnych, nieprzeludnionych kabinach, oddzielających rodziny od obcych ludzi płci przeciwnej. Były to warunki bardzo luksusowe w porównaniu z zapchanymi dormitoriami, gdzie ludzie cierpieli często głód i szerzyły się choroby podczas XIX-wiecznych podróży do USA. A teraz skupmy się już na samej katastrofie statku. I tutaj film ponownie stara się bardzo wiernie oddać moment wypadku, odtwarzając tak naprawdę całą sekwencję zdarzeń na podstawie relacji świadków. A trzeba tutaj pamiętać, że cała sprawa bezpośrednio po katastrofie Titanica stała się niezwykle medialna. Zaraz po wydarzeniach feralnej nocy USA oraz Wielka Brytania powołały oddzielne komisje do wyjaśnienia przyczyn katastrofy, które przesłuchały łącznie około 200 świadków, z czego wielu ocalałych pasażerów i członków załogi. To w dużej mierze na tych relacjach i później spisanych wspomnieniach niektórych ocalałych opierał się James Cameron. Komisje ustaliły, że głównymi przyczynami katastrofy była zbyt duża prędkość statku w obliczu płynięcia w strefie występowania gór lodowych oraz mała liczba obserwatorów. W filmie jest też ukazana autentyczna sytuacja, kiedy to marynarze na bocianim gnieździe nie mieli lornetek do obserwacji. Istotne znaczenie miała także bezwietrzna pogoda, która utrudniała dostrzeżenie przeszkody w nocy na oceanie. Zagadką jest za to poziom zniszczeń, jaki nastąpił na prawej burcie w efekcie zderzenia z górą lodową. Początkowo sugerowano duże rozdarcie o długości około 90 metrów, jednakże następnie zakwestionowano to, a obecnie popularna jest teoria, wedle której winna była słaba jakość materiałów, z których wykonano nity łączące płyty stalowe na kadłubie statku. Zagadką było także to, w jaki sposób zatonął statek i czy rzeczywiście się przełamał na pół przed zanurzeniem, tak jak możemy to oglądać w filmie. Relacje świadków były sprzeczne. O tym, że statek utonął w jednym kawałku, przekonywał chociażby jeden z oficerów będących na statku, Charles Lightoller. Jednakże odnalezienie wraku w 1985 roku rozwiało wątpliwości z uwagi na zbyt dużą odległość, jaka dzieli obydwie części na dnie oceanu.
Całkiem realna, choć niemożliwa do sprawdzenia, jest także scena z pionowym zatonięciem tylnej części statku, ale co by nie mówić, w filmie robiła bardzo duże wrażenie. Dochodzimy, słuchajcie, teraz do momentu dramatycznie ukazanej w filmie ewakuacji, kwestii szalup oczywiście oraz tej pomocy, która wreszcie nadciągnęła. Jeżeli chodzi o sekwencję wydarzeń, tu także Cameron nie zawodzi, opowiadając bardzo prawdopodobną wersję wydarzeń. Szalup było 20, z czego użyto 18, a przy pełnym zapełnieniu starczyło miejsca na około połowę pasażerów. Był to po prostu znak czasów, gdyż zasady bezpieczeństwa nie były tak rozwinięte jak teraz, a same szalupy miały raczej służyć do wielokrotnego przetransportowywania na ratunkowy statek w razie kłopotów. Kapitan Smith przy ewakuacji posłużył się tradycją Birkenhead Drill połowy XIX wieku, która wprowadziła zwyczaj pierwszeństwa w ratowaniu kobiet i dzieci w razie niebezpieczeństwa. Niewystarczająca liczba szalup, jak wiemy, doprowadziła do ogromnej liczby ofiar. Tylko 705 osób z ponad 2200 przeżyło katastrofę. Można się trochę do Camerona przyczepić, jeżeli chodzi o ukazanie ewakuacji klasy trzeciej. W filmie widzimy zamkniętych pod pokładem ludzi, trzymanych siłą za kratami. Jest także przygnębiająca scena, w której kobieta tłumaczy swoim dzieciom, że na pokład dopiero kiedy skończy się ewakuować pierwsza klasa. Z całą pewnością lepiej było nie być w trzeciej klasie podczas tego rejsu. Szansa na przeżycie wynosiła około 25%. Dla samych mężczyzn była już naprawdę niewielka. Prawdą jest także, że trzecią klasę oddzielały kraty od innych pokładów. Było to jednak spowodowane głównie przepisami amerykańskimi. Trzeba bowiem pamiętać, że często pasażerowie trzeciej klasy przypływali do USA jako imigranci i statek, zanim dopływał do celu przeznaczenia, zatrzymywał się na Erie Island, gdzie mieli oni przejść wymagane procedury do pozostania w Stanach. Chodziło więc o sprawniejsze dostarczenie ich na wyspę po prostu. Kolejnym powodem była obawa przed rozprzestrzenianiem się chorób, takich jak na przykład wszy przez pasażerów trzeciej klasy, co także na początku filmu jest ukazane. W razie ewakuacji kraty miały być otwierane, lecz rzeczywiście, jak ustaliły komisje, część z nich była zamknięta. Nie udowodniono jednak bezdusznego podejścia kapitana i oficerów, a raczej był to po prostu efekt chaosu. Większymi problemami były zdecydowanie długie labirynty korytarzy, które utrudniały wyjście, czy przede wszystkim brak szalup ratunkowych na pokładach przeznaczonych dla trzeciej klasy. Mieściły się one na pokładach pierwszej i drugiej klasy oczywiście. Niemniej jednak prawie połowa kobiet z trzeciej klasy uratowała się z katastrofy. Zginął za to w niej ukazany także w filmie najbogatszy pasażer statku John Jacob Astor IV, który pomimo chęci wejścia na szalupę wraz z żoną został wyproszony przez oficera nadzorującego, co myślę, że jest dobrym podsumowaniem tego wątku. W filmie widzimy także pomoc, której udzieliła pasażerom Titanica po 4 godzinach załoga statku RMS Carpathia, ratując ludzi z szalup. Z filmu usunięto jednak scenę, która opisuje bardzo ciekawy wątek tragicznej nocy. Najbliżej położonym od Titanica statkiem był bowiem SS Californian. Po zetknięciu się z polem lodowym radiotelegrafista na statku nadał ostrzeżenie do Titanica, które zostało jednak zignorowane. Będąc jedynym specjalistą na statku, po godzinie 23 położył się spać, co uniemożliwiło odbiór jakichkolwiek wiadomości SOS po zderzeniu.
Zeznania przebywających na obydwu statkach były sprzeczne, ale pojawiały się głosy, że załogi widziały nawzajem własne statki, tak samo jak białe flary wystrzeliwane z Titanica, i choć komisje do weryfikacji katastrofy potępiły zachowanie kapitana statku Stanley Lorda, odnalezienie wraku Titanica pomogło ustalić, że odległość pomiędzy obydwiema jednostkami była zbyt duża, aby udzielić ratunku na czas, choć trzeba przyznać, że sprawa jest mocno tajemnicza. Wspominaliśmy wcześniej o tym fikcyjnym wątku miłosnym, no to teraz przejdźmy może do prawdziwych postaci historycznych, które występują w filmie i trzeba przyznać, że jest ich tutaj naprawdę sporo. Cameron w większości wypadków naprawdę rzetelnie starał się odtworzyć ich przeżycia na statku. Zacznijmy od dziarskiej Molly Brown, granej w filmie przez Kathy Bates. Milionerka z Ameryki zyskała sławę właśnie dzięki wydarzeniom podczas ewakuacji, szczególnie tych z szalupy ratunkowej. Chciała wywrzeć presję na dowodzącym kwatermistrzu Robercie Hitchensie, aby zawrócić szalupę w celu ratowania ludzi z wody. Co w filmie nie jest już pokazane, Molly Brown przy poparciu współpasażerów przejęła dowodzenie nad szalupą, grożąc Hitchensowi, że zostanie wyrzucony, jeśli nie pozwoli wiosłować wszystkim pasażerom w celu po prostu ogrzania się. Po ocaleniu zaś działała na rzecz ocalałych ofiar. W filmie możemy zobaczyć także wzruszającą, autentyczną scenę ze starszym małżeństwem, kiedy to Ida Straus odmówiła ewakuacji, aby pozostać na statku ze swoim mężem Izydorem. Możemy także zobaczyć postać Josepha Bruce'a Ismayego, dyrektora White Star Line, który przez prasę został okrzyknięty tchórzem za to, że wsiadł do szalupy ratunkowej, czy Thomasa Andrewsa, architekta Titanica, który po zderzeniu przewidział rychłe utonięcie i w obliczu katastrofy nawet nie próbował się ratować. Widzimy także w filmie wątek oficera Harolda Lowe'a, który jako jedyny dowodzący szalupą powrócił na miejsce katastrofy i uratował kolejnych czterech pasażerów. Warto wspomnieć również dwóch pierwszych oficerów, którzy nadzorowali ewakuację. Pierwszy z nich to wcześniej wspomniany Charles Lightoller, który dowodził na lewej burcie. Oficer ten dosłownie zrozumiał rozkazy kapitana Edwarda Smitha i wpuszczał do szalup tylko kobiety i dzieci, opuszczając je nawet niepełne, zabraniając wejścia mężczyznom. Na prawej burcie dowodził William Murdoch, o którym później wspominał sam James Cameron, mówiąc, że najbardziej żałuje tego właśnie, jak przedstawił postać tego oficera w celu podkręcenia dramatyzmu. Widzimy go jako osobę, która przyjmowała łapówki, zastrzeliła pasażera, a na końcu popełniła samobójstwo, lecz na nic z tych wydarzeń nie ma tak naprawdę silnych dowodów. Choć część pasażerów zeznała, że Murdoch rzeczywiście popełnił samobójstwo, część zupełnie zaprzeczyła tym doniesieniom. Murdoch jest uznawany za jednego z największych bohaterów Titanica, dowodząc akcją ratunkową, uratował więcej osób niż Lightoller, gdyż wpuszczał także mężczyzn do szalup w momencie, kiedy nie widział kobiet i dzieci. Sam się nie uratował, w przeciwieństwie do Lightollera, który wraz z grupą innych mężczyzn dryfował na przewróconej szalupie aż do akcji ratunkowej Carpathii. Murdoch posiada nawet dedykowaną swojej pamięci stronę internetową, gdzie możecie poczytać o jego prawdziwej historii. W każdym razie, wracając, brak wiedzy załogi o ładowności szalup był kolejnym dramatem, który się rozegrał tamtej nocy, gdyż prawie żadna z łodzi nie została wypełniona ludźmi do ostatniego miejsca.
Titanic tak naprawdę, słuchajcie, do dziś wzbudza ogromne emocje. Losy poszczególnych bohaterów zostały dosłownie rozebrane na czynniki pierwsze i trzeba przyznać, że ta historia jest naprawdę fascynująca, ale nie można zapominać, że również oczywiście tragiczna. I naprawdę trzeba tutaj pochwalić solidnie Camerona, który włożył ogromną ilość serca w odtworzenie tych wydarzeń i pokazanie ich widzom, na wielkim ekranie oczywiście, a trzeba też tutaj zaznaczyć, że nie był on pierwszy. Filmów, dokumentów, artykułów czy też książek przed filmem Camerona powstała przecież cała masa. Wydarzenie to jest świetnie udokumentowane, ale tak naprawdę nikomu przed Cameronem nie udało się w taki pełny sposób odtworzyć historii Titanica, tworząc, no co by tutaj nie mówić, po prostu arcydzieło filmowe. Ogromnie dziękuję Wam, słuchajcie, za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Jeżeli jesteście nowi, no to oczywiście subskrybujcie Inną Historię i nadrabiajcie poprzednie materiały, które znajdziecie na kanale. A my co? Widzimy się niebawem w kolejnym materiale na kanale, ale to oczywiście zupełnie inna historia. Siemano!